Tu się odbywa jakaś baskijska imprezka. Coś tańczą. Taki ładny klon, albo klonopodobny, bo to ma takie owoce. I potem jak te owoce usychają, to są takie. O. Liście ma jak magnolia. Taki owoc, że nie widziałem owocu magnolii nigdy, tego sam nie wiem. I takie drzewo całe duże. O.
Está guapo. Me bajaba por esa calle y caminaba todo esto hasta el súper, tranquilamente.
Tak wygląda ten park. Kompletnie zaniedbany i bardzo dobrze. Zostawiony sam sobie. Tutaj inwazja szczawiu, ale gdzie indziej sobie radzą inne rośliny też całkiem nieźle.
La copa de ese árbol tan grandote que vimos así, ¡pum! ¡Qué bonito, por favor!
Taki ładny, rośnie co chce. I będzie jeszcze ładniej za chwilkę. I tutaj tak ładnie zarasta sobie murek.
Ay, qué bonitas flores.
Kwiatki.
Joder, qué bonitas flores. Mira, Yarek, mira qué chulada.
Sí, estoy mirando.
Mira qué bonitas, por favor. Qué bonitas. Mira este racimo, qué guapis.
I takie zarzucają wici.
Qué bonitas.
I tak to ładnie wygląda wszystko. Wszystko obrośnięte. I tak pozwalają. W całej tej dzielnicy ktoś mądry wpada na pomysł, żeby nie niszczyć tego, co rośnie, tylko zostawić w spokoju. I jeszcze takie. Tutaj mam bliżej, ale brzydsze.
Qué bonitas. Qué chulas.
I taka kora.
Ay, es que esta, mira, mira, estas son nuevas.
Taka piękna różnorodność różnych kwiatów na takim trawniku.
Ah, de estas nacen las otras. Qué bonitas. ¿Sabes qué? Que me voy a cortar un ramo.
Nikt tego nie wycina, tylko jakieś kozy rwą.
Mira.
Mira, mira.
Mira qué hermosura.
I jeszcze takie malutkie, inne. Różne, różne. I jeszcze tutaj takie fioletowe coś. O, co sobie rośnie. I tam jakieś takie niby chabrowate. No właśnie taka kwietna łąka. Lecę Binterem Embraerem 195 E2. Informacja dla Mateusza. Jest taki, tak widać. On jest taki malutki i pusty. Na końcu jest pusty. Binter to jedyne linie lotnicze chyba na świecie, które na krótkich trasach oferują posiłek. I co ja tu mam? Tu mam kiełbaskę. Salchichon. Tu mam sztućce z drewna. Tutaj mam jakąś słodycz, ciasteczka, galletas, takie o. Tu mam krakersy, mini reganias, to się nazywa. Mam też sałatkę, ser. Sałatka to jest jakiś kuskus z czymś tam. I hummus. Proszę bardzo. Hummus. I jeszcze jakieś takie dziwne rzeczy, woreczek. I do czyszczenia rąk. Dostałem wodę, znaczy poprosiłem o wodę. No to smacznego, ja jem. Drobna uwaga, woreczek okazał się serwetką. Sztućce są genialne, bardzo mi się podobają.
Sałatka to kuskus z warzywami. Bardzo dobry. Hummus wygląda tak. A serek kanaryjski z rodzynkami. Tak wygląda. Pyszne ciasteczko z wytłoczonym napisem Binter. Ciasteczko jest takie. Jedną już zjadłem. Bardzo smaczne.